Inflacja, wysoki kurs dolara, problemy z gazem, potencjalny smog tak gęsty, że jeżeli zimą nie spadnie śnieg, bo zmiany klimatyczne, to z niego będę sobie lepił kulki. Jest źle, ale do tej pory jakoś dawałem radę, bo mieliśmy chociaż kerfusia. Ale teraz miarka kropli wody przelała czarę spierdolenia i się przebrała. Czy jakoś tak. Słuchajcie, bardzo lubię konsolę nowej generacji. Niedługo w ogóle wypadałoby nagrać jakiś okolicznościowy materiał z okazji ich drugich urodzin i przestać mówić, że są nowej generacji, skoro mają już drugie urodziny. W każdym razie zarówno PlayStation 5, jak i oba Xboxy uważam za naprawdę udany sprzęt. Ale ostatnio dzieje się wokół nich wyjątkowo źle. Chodzi o dwie sprawy, które z pozoru są różne, ale tak naprawdę ze sobą powiązane i jeżeli pójdzie tak dalej i z ich powodu nadal będzie mi rosła gula, to cały mój hajs z reparacji od Niemców wydam na psychologa. Kurde, 0 złotych. Sprawa numer 1. Mnóstwo osób obawia się, że granie konsolowe wraca do bazy, gdzie przez tę bazę mam na myśli możliwość uruchamiania najnowszych produkcji wyłącznie w 30 klatkach, ewentualnie maksymalnie w 40 i w rozdziałce nie dość, że poniżej 4K, to jeszcze upscalowanej z 240p. Ten potworny lęk wywołały A Plague Tale Requiem oraz Gotham Knights, czyli dwa świeżutkie tytuły, które ominęły poprzednią generację, więc teoretycznie powinny wykorzystywać pełną moc PS5 i Xboxów. I teoretycznie się właśnie okazuje, że ta moc jest do dupy, bo Requiem śmiga co najwyżej w 1440p i 30 lub 40 klatkach, a Gotham Knights czasami wyciąga te 4K, ale przy 25 do 30 klatkach na sekundę. Do tego w obu tych grach nie dostajemy wyboru pomiędzy wyższą płynnością a jakością grafiki, tylko mamy, że tak powiem, żryć co dali. Wiadomo, opcje graficzne na konsolach nie są obowiązkowe, chociaż ja je lubię, więc zgłosiłem jako 28. poprawkę, ale do tej pory dzięki nim przez cały czas żyliśmy w iluzji, że jakimś tam cudem zawsze nowe Xboxy i PS5 są w stanie wyciągnąć te 60 klatek, nawet jeżeli to się wiąże z mniejszą liczbą detali albo brakiem ray tracingu, czy niższą rozdziałką, no wiecie, o co chodzi. No i dlatego właśnie brak jakiejkolwiek możliwości osiągnięcia takiej płynności w A Plague Tale i Gotham Knights spowodował poruszenie, bo przecież oszuści obiecywali przed premierą konsol, specjalnie kupiłem telewizor, żeby wyciągał 4K przy 120 klatkach, a tu się okazuje, że to się przydaje co najwyżej do 40. Tylko tutaj należy nadmienić, że tego typu obietnice zawsze są i zawsze będą gówno warte, bo rozdzielczość i płynność to są wybory, których dokonują sami twórcy gier. PS5 odpaliłoby Pacmana w 8K 120 fps, bo jest prościutki, ale na tym samym sprzęcie do Pacmana w 8K i 120 fps gra wyglądająca jak Toy Story 4 wyciągałaby 120 fps, ale tak na dobę.
Co najwyżej. Jeżeli więc autorzy przepięknego Requiem tak się uparli na więcej detali w oprawie kosztem animacji, okej, jestem w stanie im to wybaczyć, bo ten akurat tytuł wygląda olśniewająco. I dlatego nigdy nie będziemy mieli gwarancji 60 klatek w każdej nowej grze, bo czasami twórcy wolą sobie wykorzystać przypływ mocy na ładniejsze włoski bohatera niż na to. I co im zrobicie? No ja na przykład pracuję nad 29. poprawką, ale pewnie i tak skończy się tak jak mówię i na PlayStation 5, i na PlayStation 6, i na Xboxie Series, i na Xboxie... Co oni tam jeszcze wymyślą? Szkoda mi więc, że nie mogę sobie ustawić w The Last of Us wyższej płynności, bo te 2-3 dostępne tryby w większości gier z ostatnich lat uważam za idealny kompromis między wspomnianym konsolowym żryć co dali, a pecetowym zoptymalizuj sobie sam, ale jestem z tym pogodzony, szczególnie że to nie wyścigi czy mordobicie, tylko dość spokojna produkcja. No i da się ustawić 40 FPS-ów na telewizorach 120 Hz, a to robi już jakąś tam różnicę. Ale oliwy do ognia dolewa Gotham Knights, bo ta akurat gra oferuje wyłącznie Cinematic Experience 30 FPS-ów, a do tego jako całość to jest podobno taki Cinematic Experience jak pójście do kina na ostatni film Patryka Vegi. No ale my tu o grafice. W temacie Gotham wypowiedział się grafik pracujący w Rocksteady, czyli w firmie, która nie zrobiła i generalnie mało ma wspólnego z Gotham Knights, poza tym, że odpowiadała za te starsze, legendarne gry z Batmanem. Otóż ten pan zrzucił winę za całe zło tego świata na Xboxa Series S. To jest podobno ostatnio bardzo popularna taktyka obrony w sądach. Napisał, że najtańsza nowa konsola wstrzymuje rozwój rynku, przede wszystkim za sprawą słabego układu graficznego, że jest niewiele lepsza od starszych Xboxów, a nawet nazwał ją ziemniakiem. Odważne słowa jak na kogoś, do kogo bardzo łatwo przypisać pewien słynny internetowy cytat. No i co? No i w sieci oburzenie. Wojna, przepraszam, konsolowa operacja specjalna. Gotham Knights tnie się przez Xboxa Series S. Xbox, biedacki Xbox zepsuje całą generację gier, bo jak coś się ukazuje na serię X, to na serii S też musi działać. Tylko że kurczę, to są takie bzdury, że nie mam siły, bo słuchajcie, ja mam Xboxa serii S i uważam go za zgrabniutką, tanią, naprawdę fajną konsolę, którą w moim domu włączam nawet częściej niż Xa, bo grafika jest na tyle ładna, że mi nie wadzi, a stoi w wygodniejszym miejscu, tak więc no tak po prostu u mnie wyszło. I po pierwsze, owszem, każda gra z Series X musi być też dostępna na S, ale nie ma wymogu, żeby wyglądała i działała tak samo, więc o co chodzi? Nowoczesne silniki jak Unreal Engine 5 czy nawet Unity są bardzo skalowalne, a z połowa użytkowników Steama ma kompy o sumarycznie mniejszych możliwościach od tego Series S, a jakoś ich nikt o hamowanie rynku nie oskarża. Cyberpunk na Series S dostał tryb 60 FPS-ów, a na poprzednich Xboxach miał tryb 6. Forza 60 FPS-ów, Elden Ring 60, Rocket League, Overwatch albo Lucky's Tale nawet 120. Ale nie, Series S mimo nowoczesnej architektury psuje wszystko i co tam jakieś Cyberpunki albo Elden Ring. Te gry nie mogą się równać z prawdziwie next-genową jakością Gotham Knights. Tylko że wiecie co? Podejdźcie trochę, to wam powiem tajemnicę.
To Gotham Knights jest spieprzone. Według analizy specjalistycznego serwisu Digital Foundry ta gra A. Nie utrzymuje płynnych 30 FPS-ów nawet na tych droższych konsolach i B. pod wieloma względami wygląda gorzej niż ostatni Batman z 2015, który nigdy nawet nie dostał aktualizacji pod PS4 Pro. Zdaniem osób, które już faktycznie odpowiadały za Gotham Knights, to to ograniczenie do 30 klatek ma związek nie z budżetowym Xboxem, tylko przede wszystkim z mocożernym trybem kooperacyjnym. A moim zdaniem z lenistwem deweloperów, którzy teraz bardzo chętnie w internecie opowiadają, jakiż to zaawansowany, otwarty świat zaprojektowali, ale jak tak spojrzeć bliżej, to się okazuje, że ten ich świat to jest otwarty i zaawansowany niczym zamknięty zakład karny w Płocku. Póki co konsolom wydajności nie brakuje i błagam, nie szukajmy zawsze winy w za słabym sprzęcie, bo to rozleniwia twórców, a nam tylko wyciąga więcej kasy z portfeli, bo po co mają optymalizować grę, skoro łatwiej i wygodniej stworzyć wersję Pro konsoli? No i przechodzimy do drugiej części materiału. Otóż ostatnio pojawia się coraz więcej plotek o ulepszonych wersjach PlayStation 5 i Xboxów z większą mocą obliczeniową, które mają trafić do sklepu. No, trafić do sklepów to może za dużo powiedziane. Pojawić się w ofercie sklepów jako wyprzedane już w przyszłym roku. Moje pytanie brzmi, i to jest pytanie za 1 000 000 złotych, więc jeżeli wygram, to kupię sobie akurat to obecne PS5 po podwyżce w zestawie z jakimiś supergrami. Pytanie brzmi, po co? Ogólnie to wcale nie jestem przeciwny takim odświeżeniom konsol w połowie generacji, bo popierałem to już przy Game Boyu Color, a PS4 Pro też ukazało się 3 lata po debiucie zwykłej czwórki, tak więc sezon świąteczny 2023 nie brzmi tak głupio. Tylko że jednak trochę brzmi. Ten okres międzygeneracyjny jeszcze nigdy nie był tak długi jak teraz, bo spójrzcie, Gran Turismo, God of War, Horizon, Elden Ring, co tam na Xboxa wychodzi? Halo. No puenta jest taka, że 95% nowych gier nadal jeszcze pojawia się na starym sprzęcie. Poza zeszłorocznym Ratchetem nie widziałem jeszcze ani jednej produkcji, która zostawiłaby we mnie takie uczucie, że wow, nowa generacja, idę opluć moje PS4 albo zrobię z nim retro tydzień, bo teraz gry to już zupełnie coś innego. Bo co jeszcze? No demo Matrixa ja nadal czekam, bo na upartego to póki co osoby, które wciąż zostały z Xboxem One albo PS4, nie tracą jeszcze tak wiele, poza traceniem 30% czasu w życiu na loadingi. No ale nie tracą tak wiele, a oni mi tu z wersjami Pro nowych konsol wyskakują na 2023, no bez jaj. To doprowadzi do sytuacji, że gry na obecnych modelach konsol będą wyglądały trochę gorzej niż by mogły przy większym postaraniu, a wielu z nas wyda dodatkowy hajs, żeby później jakiś ekspert mógł powiedzieć, że sorry, ale w jego grze na PlayStation 5 Pro jest 30 klatek, bo Xbox Series S ma za mały dysk albo jakaś inna głupota, no coś tam się zawsze wymyśli. Nie, nie zgadzam się. Sony i Microsoft Minimum do 2024 roku macie szlaban na nowe wersje konsol o większej mocy, a i wtedy muszę zobaczyć najpierw te obiecywane od lat cuda na Unreal Engine 5 i ogólnie nową jakość, żeby wam pozwolić. 30. poprawka. Bo nie po to istnieje jeszcze coś takiego jak generacja konsol, nie po to kupuję sobie jedną skrzyneczkę, żeby mieć spokój przez kilka lat, żeby twórcy nigdy nie wykorzystali pełni jej potencjału, tylko od razu, kiedy mają okazję dla własnej wygody i hajsu, wyskakiwali z czymś nowym. Tak więc dajcie znać, co wy sądzicie o tej sprawie, a ja wracam do grania przede wszystkim na Switchu, który 60 FPS-ów to nie wyciąga nawet w menu, ale i tak go kocham. Was zresztą też, więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.